Witajcie na naszym kanale. Dziś przepis na roladkę szpinakową nadziewaną łososiem oraz serkiem chrzanowym. Zapraszamy. Do przygotowania rolady szpinakowej potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt gramów mrożonego szpinaku, serek Almette chrzanowy, sto gramów wędzonego łososia, cztery jajka, woda. Do garnka przekładamy mrożony szpinak. Zalewamy jedną trzecią szklanki wody i gotujemy do miękkości około dziesięciu minut. Następnie będziemy studzić. W międzyczasie oddzielimy białka od żółtek. I tak kolejno postępujemy z trzema jajkami. Podczas gotowania szpinaku ubijamy białka na sztywną pianę. Po ubiciu białek na sztywną pianę łączymy ze sobą żółtka, mieszając na niskich obrotach, a następnie na wyższych. Po ugotowaniu szpinaku nadmiar wody odcedzamy na sitku i odsączony szpinak przekładamy do miski i studzimy. Do szpinaku dodajemy żółtka i mieszamy. Dodajemy jedną łyżeczkę suszonego czosnku granulowanego. Solimy i mieszamy. Całość dodajemy do ubitej piany z białek i mieszamy delikatnie szpatułką.
Przygotowaną masę wylewamy na papier do pieczenia. I równomiernie rozsmarowujemy. Tak przygotowaną roladę pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni, tak od piętnastu do osiemnastu minut, w zależności od rodzaju piekarnika. Ja ustawiłam na osiemnaście minut. Pieczemy na środkowym poziomie. Upieczony szpinak, jeszcze gorący, przekładamy na drugi papier do pieczenia i pozostawiamy do ostygnięcia. Po kilku minutach delikatnie odrywamy papier do pieczenia. Po ostygnięciu smarujemy serkiem chrzanowym na całej powierzchni. Na rozsmarowany serek nakładamy wędzonego łososia. Ja kładę go tylko z brzegu. Możecie także dodać większą ilość i rozłożyć go na całej powierzchni. Ja osobiście wolę, gdy, gdy łosoś nie jest tak intensywnie wyczuwalny. I w kolejnym etapie zwijamy roladę. Roladkę przekładamy na folię aluminiową i zawijamy. Odstawiamy do lodówki i chłodzimy. Schłodzoną roladę wyjmujemy z lodówki, odbijamy z folii i kroimy na mniejsze kawałki. Oto gotowa rolada. Wszystkie potrzebne składniki na jej wykonanie znajdziecie w opisie filmiku. Zapraszam również na naszego bloga w w w kropka smacznebodomowe kropka p l.